Witam wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku z Minecrafta Skyblock. No i niestety e, w trakcie nagrywania prawdziwego ósmego odcinka e, wywaliło mi cały prąd. E, no i przez to e, no straciłem odcinek, w którym budowałem tego dalej Skyblocka, e, tego Mob Grindera. No jedynie co to powiększyłem do, do trzech kratek. Nie było. No i widzicie, już troszeczkę tutaj się nazbierało. W tym czasie też no, urosły tutaj te rzeczy. E, trzcina, wszystko tu ładnie porosło. Można to pozbierać teraz. No i będziemy za niedługo no, się przenosić z farmu, no dalej będzie większa farma. Będziemy, następnym naszym celem jest wybudowanie ścieżki w tamtym kierunku. Tam daleko, daleko, hen, hen. No dobra, no widzicie, tutaj no mamy jakieś śmieci, no. Cukier mam z wiedźmy, bo też raz się zrespiła. E, więc tak, wezmę te wszystkie śmieci, czyli to, to jest śmieć, to też jest śmieć z moba. Wezmę sobie miecz. Inne rzeczy nie są śmieciami, prawda? Będę trzeba ściąć drzewka, no i potem oświetlę tą tutaj część wysepki. Sobie buduję te przejście. Żeby no nic niepożądanego się nie respiło, no, w skrócie mówiąc. Tutaj ładnie się to... E, zresztą się dropery robi, bo mi się tego nie chce, e, że tak powiem, tak nieść, więc zobaczymy dropery. Jest dropper. Nie, to jest, jak to się, jak to było? Uff, nie pamiętam, redstone'y. O, hopper. Żelazo, nie mamy żelaza niestety. Moment, w ogóle. Może kiedyś w przyszłości będziemy mieli żelazo. Wtedy się to zrobi. By było pięknie, ładnie, więc tak już oświetlone. I tu również. Będę też budować za niedługo barierki takie wokół całej wyspy. Idziemy tutaj do dolnej farmy, no, która też będzie najpierwsza do usunięcia, bo tutaj no, się niedługo przenosić na górę po prostu, ze względu, że ona nie jest już dla mnie przydatna. No i cóż, wszystko pięknie wygląda. Mamy mob grinder. Nie jest on może najpiękniejszy. Potem zmienię to na drewno, jak będę go mieć więcej, ale to się zobaczy w przyszłości. Ja mam przynajmniej żwir. Jest ten jakiś mały plus, mamy żwir. No i cóż, myślałem, żeby w tym odcinku powiększyć dalej farmę. Jeszcze póki możemy. Więc cóż, to zrobimy. Jeszcze odrobinkę to powiększymy się gdzieś tak ile. Ją powiększymy. I też będziemy usuwać tą farmę na dole w tym odcinku. Przeniesiemy się. Więc tak, trzeba tu To usunąć i dać tutaj dirta. Hop, hop, hop. No i cóż, teraz trzeba tu tylko tutaj ładnie, pięknie obudować faremkę. Hop, hop. No i otwieramy ją de facto do użytku. Więc tak, tu już tego nie potrzebuję, za to potrzebuję tego nasionek i wiaderka z wodą. Jest mi najbardziej potrzebne. Jeszcze nie jest wyrównane. Ok, jest ładnie, pięknie wyrównane. I hop, voila. Teraz możemy zrobić tutaj to. O, kolejne cztery powiększymy. Temu. No i myślę też, że potem w przyszłości, no, trzeba będzie poprowadzić jakąś ścieżkę pod te zwierzątka, żeby się może jakieś nam zrespiły kiedyś. Bo chciałbym mieć krówki czy coś, bo to się przyda, prawda, w przyszłości, skórę mieć, czy coś innego, bo wiem, że nie zrobię na pewno tych innych rzeczy, jak enchantu nie zrobię, bo diamentów nie wydobędę. Jest wiadome. Niestety, ee, tego nie będę mieć. Więc siekierka, myślę. Pościnamy te drzewka, co nam się tutaj porosły. Nieładnie. Op. I tak. E, przy okazji psiknę. Zawsze na odcinkach. E, klasycznie muszę psiknąć. No dobra. Ścinamy. Wszystko pięknie, ładnie. Drewno się przyda. Będę musiał, będę potrzebować za niedługo bardzo dużo drewna. Bo przy okazji będę musiał jakoś przepalać rzecz na węgiel drzewny. Do tego jest potrzebne drewno. Mieć pochodni więcej, bo troszeczkę mi tych pochodni już nie zostało dużo, chociaż też ich nie miałem zbyt wiele. Drzewko świerkowe też było dla mnie bardzo ważne. I cóż, myślałem, że pójdziemy w tym odcinku do tego biomu grzybowego, ale to zrobimy w następnym odcinku, myślę. Tak będzie najciekawiej. Więc tak to rozbijemy. W tym odcinku tak troszeczkę spokojniej. Będziemy tutaj ścinać drzewka, zobaczymy, jak się Mob Grinder radzi. Nie zrobiłem ścieżki tam na górę, więc to jakoś nie jest jeszcze pełni efektywne, prawda? I dobra, będę musiał też powiększyć oczywiście drzewka, miejsca więcej, kolejne świerki sobie posadzić, bo lubię drewno. No dobra, więc tak, to chowamy. No i co? Zjemy sobie jabłko może, a wpierniczamy.
Ok. I myślę, że będę powoli też przenosić te swoje rzeczy w tamtą stronę. Tylko dlatego, no, że tam mam te moby, a mi się nie chce tak latać ciągle w kółko tych mobów tutaj, wszędzie. To jest troszeczkę kawałek. Weź, troszeczkę tego tu leci. Żadne żelazo, czy marchewka, czy ziemniak nie wypadły. Niestety. Będziemy za niedługo mieli wełny dużo, to jedyny. I kości. Plus z tego będziemy mieli. No chodźcie, mobki. <laughs> Że tak powiem. Nie chcą y, pospadać teraz. Się wstydzą. Ale dobra. Mamy tutaj, no sadzonki są, tam coś respi kolejne. Cholerstwo. Posegregować? Nie mogę tak. A, to tylko było na tym pluginie jakimś, co grałem kiedyś na serwerze. Wszystko ładnie spada. No mówię, expa nie potrzebuję. Prawda? Expa nie potrzebuję, nie jest mi to potrzebne. No bo mówię, expa nie będę mógł jak spożytkować. Niestety albo niestety nie mam jak spożytkować expa, więc nie, nie potrzebuję robić tych, nie potrzebuję robić tego mob grindera tak, żeby mobki przeżywały, nie? Więc ja mogę zrobić tak, żeby po prostu ginęły i mi tu spadały i dawały mi itemki. Chciałem na razie, no, więc mamy zgniłego mięsa, tak zawsze, ale kości, kości są bardzo przydatne. Chyba najbardziej przydatne na Skyblocku są kości. Potem bym dał, mówiąc szczerze, chyba nici dał eee, w następnej kolejności. A potem strzały, bo zgniłe mięso nie jest jakoś przydatne. Nic wielkiego nam nie da. Jabłko, dziękuję. Zjemy od razu. Eee, no i tak to wygląda. Sytuacja. Dobra. Niech se to tutaj ładnie się niszczy. Ten zombiaczek tam przyszedł do nas. Mamy cztery sadzonki świerkowe. To jest fajnie już pewna liczba. Kolego, spadaj. No i dobra. Kolega spadł. Idziemy pewnie iść dalej. Troszeczkę w tą stronę pójdę też z wyspą. Muszę mieć jakoś miejsce na e, sadzonki. Potem trzeba będzie rozmnażać. Potem dojdzie, no brzuska dojdzie na pewno. Nie wiem, junglowego nie będę sadzić tego akacjowego, bo ich nie lubię. Ale dark oaki, jeśli jak będę mieć dark oaki, bo nie wiem, czy są tutaj na tej wyspie, ale jeśli są, no to to jest pewne, że ja pod dark oaki pójdę. Bo lubię te drewno i lubię z niego budować, taka prawda. No dobra, widzicie tego, ile tego tu rośnie, no patrzcie, czy spada. Będzie jeszcze hopper, może jakieś jeszcze żelazo znowu puści.
Będzie fajnie, no bo z żelazem będzie problem. Ile endermanów, kurde, zrespiło? No w sumie to jest szeroki, to jest cztery endermany, to jest trzy na trzy. Mostek mały, jeden na jeden. Zombiaczek nas nie striggeruje się, bo to jest jednak za duża odległość. Więc przynajmniej ten spokój mamy. Drzewko znowu wyrosło. No rosną bardzo szybko, zauważyłem. Teraz. Eee, I tak, no tutaj to ładnie wszystko spada. Gunpowder. Potem ja nie będę to niszczyć, mi się to nie przyda. Taka prawda. Ale w sumie zrobimy jedną rzecz, bo mogę. Kurde, muszę jedną rzecz tam przynieść po prostu. W tamte miejsce, gdzie tu mam to drewno. Tu mam drewno. Bierzemy to. Crafting tam zrobimy. Eee, I tak, ja tu wezmę sobie cztery patyki, bo nie pamiętam, ile było na łuk. Bo nie pamiętam. Skleroza moja. Zabierzemy to i bierzemy łuk. Trzy. Dobrze, no więc sam raz. Pewnie może kiedyś potem wypadnie nam łuk. Jakiegoś szkieleta. Byłoby fajne. Przyda. E, I weźmiemy może dwadzieścia cztery strzały. Się pobawimy troszkę tego łuku, bo tak nie ma co robić. Trzeba będzie tylko potem zbudować domek w którymś odcinku. Tak był. Co to zaraz bierzemy i strzelamy. Hop, trafię. Nie trafiłem, patrzcie. O, jest. I game. I ognia. W creepera. No widzę. Czy trafię w tamtego creepera? Może trafię. Nie wiem, jak tam tak strzelić, tylko trafić. Może troszkę wyżej. Hop. No nie padł. Może teraz. Dobra, jeszcze raz próbuję. Czy to może jeszcze wyżej? No nie wiem, kurde. To to tak trzeba, nie? Hop. I hop. Do creepera. I dobra. Pajączku, to masz. Eee, dobrze, ja wam w tym miejscu chyba podziękuję za uwagę. dwanaście minut już odcinek trwa. To jest według mnie w sam raz długość na odcinek. Eee, no i cóż, widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy no pewnie powiększać farmę dla drzewek. No a tutaj się wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie.